Siema widzowie, z tej strony Oskar, jest ze mną Wiktor.
Starszy brat. To jest starszy brat.
Właśnie, nas nagry...
Dzisiaj będzie taki krótki odcinek, ale zobaczycie.
Nie, nie będzie krótki, będzie trochę dłuższy, trochę krótki, bo nagry...
To jest masakra, nie wiem co, ja już jestem do tego przygotowany.
Tak, to będzie mały brat versus duży brat.
To będzie... To jest porąbane, dobra. Biorę telefon.
Na niby będziemy wołać mamę.
Biorę telefon.
Nie, dobra.
No.
On bierze telefon, więc widzimy się za chwilę.
Dobra, za chwilę. No, to ciekawe jakie będzie Oskara pierwsze słowo.
Wiktor i Pupa.
Tylko żeby się na mnie nie rzucił.
Ja! Ja! Ja!
Pierwsze.
I mama, on mnie uderzy! Synek, co ty zrobiłeś?
A! Pierdolę ci. O kur...
Mama znowu mnie uderzył!
Tylko żeby nie ojciec przyszedł i mi dopieprzył. Dziękuję.
Co ty zrobiłeś?
O! Aj, nie za ranę! Bo ja tam mam ranę. No i teraz będziemy sobie nagrywać Mina. Nie w ranę, kurwa.
Jest. Dobra, nagrywamy Majna.
No.
Nagrywamy mój drugi świat.
Który był powstany w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym.
A dobra, to będę po prostu trzymać. A w ogóle zostawiacie dużo łap i subów z dzwonem.
Nie, mam pomysł. Daj, daj.
Okej, dobra, wstawiam statystyki.
Statyw. O, statyw działa. Siema.
Biat, co robisz? Błat, co robisz?
Ja nagrywam na YouTube.
No.
Możesz się przywitać?
Hejka widzowie!
No. A tak W W. Chodź kurwa.
I Wiktor, a co ty grasz?
W Minecrafta i zaraz mnie opęta Herobrine.
A co to jest i Minecraft?
Takie, gdzie... Poczekaj, ja ci pokażę. O to, o, o to tu zielone to jest Skyblock. To jest gówno.
Nie.
A ta, a, a to, o, nie, a to, to jest kuta.
To nie moje gówno? A co to kutaś?
A kujdę, co ty włączasz?
Nie masz. <laughs> Nic.
Jak ja umiem mówić kujdę? Bo a dlaczego mnie tak nauczyłeś? Ja nie lubię przeklinać.
I dobrze.
Bo jesteś yy, yy, kidem.
What is man? <laughs> Wcale tego nie powiedziałem.
No jesteś kidem po prostu, brat.
A ty jesteś gówno po prostu, brat.
Dobra, widzowie, już nie nagrywamy tego, to jest śmieszne.
<laughs> No. Siła!
Hiropła!
Siła!
<laughs> Słyszycie, co ten Wiktor opętany mówi?
Siła!
<laughs> Hiropła. On nie umie po...
Mamy opancerzony domek.
X D. Ej, widzowie, napiszcie w jednych filmach, tam gdzie są, na przykład e, tam gdzie jest dwa tysiące jeden wyświetleń e, w e, shorcie, to napiszcie tam, e, co uważacie, Forta czy Majna nagrywać? Czy G T A?
Ja bym Majna nagrywał, po pierwsze, bo y, u innych youtuberów to jest, to jest najlepsze, co nie?
Nie no, kilka. Więc e, wchodźcie na ten ten i tam e, po prostu wysyłacie komentarze.
Tam piszcie, wysyłajcie.
Ja będę serdu, serduszkować i będę... I jak napiszę więcej losów, to co będzie miało więcej losów, to, to wygrywa i będziemy to nagrywać.
No.
To widzicie teraz, jak Wiktor buduje. Jest przerwa Wiktora.
No. Tak jest, widać. No bo y, tam te, ten domek to dopiero ma kończenie. Zaraz wam pokażę jego środek. Mi się środek za bardzo mój nie podoba, a wam pokażę, jaki dół jest wypieprzony. Bo dół jest bardzo zajebisty. Mm, już wam pokazuję. Patrzcie. Poczekajcie, bo te, te schody powinny być. Tu jest moja góra, ale która ten. A tu jest właśnie dóła. Dół, dół. Tu mamy jakieś popieszczone.
Właśnie tutaj mieszkam ja na dole.
No tutaj nie, nie wiem, co to ma być, jakieś krawcinca.
No bo milion craftingów dałem. Po co ci...
Tu mamy wyjście ta, e, e, przeciwpożarowe.
Właśnie ewuka, ewy, edukacyjne.
E, no. E, I ja sobie zaraz...
Uwaga widzowie, teraz będzie najlepiej.
E,
Teraz będzie ważna informacja, bo każde filmy będą się pojawiać siedemnasta, osiemnasta.
no.
Albo jak będę po prostu wcześniej przychodzić ze szkoły, to będą jakaś szesnasta, piętnasta.
No.
Albo piętnasta, yy, czterdzieści.
Ja zrobię teraz kominek.
Aha, iks de.
Poczekaj, gdzie tu był ten?
E, to gówno?
No te palące się gówno. Sraj gacie. O.
A, dobra, widzowie, zrobimy kominek i kończymy, bo dziś na tyle, bo jeszcze wychodzimy na ten...
Na y, sraj pakę naszą.
Nie, idziemy na dwór i po prostu...
Nie. Się zapali.
Ta, idziemy na dwór i w ogóle mamy e, tam coś nagrać, jak Wiktor robi triki, ale teraz lepsze. Bo się nauczył kilka trików. Już bardzo dobry trik robi.
No.
Mi też się go udaje.
Zajebiste.
A w ogóle mam coś wam pokazać. Napiszcie w komentarzu, czy umiecie... Poczekajcie, wezmę na razie telefon. Czy umiecie y, tą emotkę z Fortnite? Napiszcie w komentarzach y, pod tym filmem, gdzie mówiłem wam Criticsa. Dobra. Y, wstawiam y, przerwa na Wiktora.
No. Czyli tu, tu.
A w ogóle wam dam jeszcze, zobaczcie mojego rekinka. Megalodona. Siema, siema widzowie. On tak po prostu mówi do was.
No.
Zostawiacie dużo łap i subów dla rekinka. Bo rekinek jest właśnie dziś chory i po prostu...
Jezu, źle to ja to zrobiłem.
Ja właśnie muszę go przykryć, bo jest źle mu już. I muszę mu dać ręcznik ciepły. Bo my się zajmujemy już rekin...
Pa! Pa, jak to zajebiście. Patrz, patrz.
O, ale zajebiście to wygląda.
Patrz!
Ale zajebiście to wygląda.
Co nie?
No. Jak coś widzowie, że jak nagrywaliśmy ym, to, to, że tam dziecko, to nie zwracajcie, bo my po prostu mieliśmy taki plan, przygotowaliśmy się na to i po prostu tak zrobiliśmy. Dobra, widzicie teraz Wiktora, ja uciekam i zaraz widzimy się.
Bo on będzie grał na konsoli na innym serwie.
I później... Y, kol...
I później, bo my mamy tam bardzo jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów tam.
No ta...
Właśnie on jest. Oskar.
A, w ogóle wam powiem tylko, że będzie jeszcze przerwa na chwilę na dwór, bo będziemy jeszcze nagrywać, jak ten Wiktor robi te.